Dzień dobry, Paweł Dążalski, firma Bio-Lider Naturalnie z BIO-GEN. Znajdujemy się dzisiaj w miejscowości Świecie nad Osą, w okolicach Grudziądza, w gospodarstwie państwa Wiśniewskich. Jest z nami Patryk. Witaj, Patryku.
Witam.
Patryk, powiedz może na początku kilka słów na temat waszej produkcji, jakie uprawy tutaj są, co uprawiacie generalnie?
Razem z rodzicami gospodarujemy na powierzchni około dziewięćdziesięciu hektarów, z czego ziemi ornej jest siedemdziesiąt. Uprawiamy głównie pszenicę, rzepak, jęczmień, len na nasiona, owies, pszenżyto jare.
Słuchaj, wiem doskonale, że używacie produktów marki Bio-Lider. Powiedz może, od jakiego produktu zaczynaliście, który z tych naszych produktów przekonał Was do tego, żeby szerzej zacząć stosować preparaty biologiczne w Waszym gospodarstwie?
Naszą przygodę z firmą Bio-Lider zaczęliśmy od produktu AzotoPower. Było to trzy lata temu. Nasz handlowiec firmy PROCAM przekonał nas, żebyśmy spróbowali i było zastosowane na tej konkretnej działce, na uprawie jęczmienia jarego. Działka była podzielona na dwie części, na kontrolę i na zastosowanie Azotopowera. Również było na innej działce zastosowanie na pszenicy ozimej, gdzie efekty też były bardzo widoczne. Produkt był zastosowany trochę później niż zaleca producent, bo to było gdzieś po połowie kwietnia, ale już w maju efekty były na tyle widoczne, że przekonało nas to do stosowania w latach następnych.
Czyli po około czterech tygodniach już wizualnie na tym jęczmieniu było widać różnicę na miejscu, gdzie był stosowany produkt, tak?
Tak, tak, było widać. Tak.
Okej. I co, co było dalej, powiedz, po, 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 po zbiorach?
Po zbiorze jęczmienia jarego yy, był wysiany rzepak w technologii bezorkowej, gdzie był zastosowany właśnie wcześniej na jęczmieniu jarym AzotoPower i jeszcze te efekty były widoczne w listopadzie na, na rzecz Azotopowera. Czyli jednak można powiedzieć, że nawiązał dużo tego azotu.
Tak, czyli roślina następcza rzepak posiana na stanowisku po jęczmieniu, gdzie zastosowany był AzotoPower. Dalej rośliny wschodzące wykazywały jakby lepszą dostępność azotu i po tych roślinach rzepaku widać było, że są jakby, jak gdyby, no, lepszym wigorze, tak?
Tak, zgadza się.
Lepszej. Okej, czyli roz, zaczęliście jak gdyby od Azotopowera. Powiedz, Patryk, może teraz na chwilę obecną aktualnie, jakie produkty jeszcze z palety produktów Bio-Lider stosujecie w swoim gospodarstwie?
Na chwilę obecną w gospodarstwie stosujemy AzotoPower na całości powierzchni gospodarstwa. W uprawie rzepaku również stosujemy DeliaSTOP. W tym roku również testujemy FosfoPower w uprawie rzepaku i również od zeszłego roku była zastosowana zaprawa do nasienna SuperPower, gdzie właśnie efekty są bardzo widoczne.
Tak, doskonale na tym polu widać efekty zastosowanej Jesienią zaprawy mikrobiologicznej SuperPower. Ja tylko przypomnę, że jest to zaprawa mikrobiologiczna składająca się z bakterii należących do grupy bakterii promujących wzrost roślin. Preparat ten poprawia wschody roślin, poprawia ukorzenianie, wigor siewki jest znacznie lepszy, także efektem jest dużo lepsza kondycja roślin, jak widać tutaj na tym polu właśnie za nami. Jeżeli chodzi o preparat DeliaSTOP, o którym wspominał Patryk, jest to preparat mikrobiologiczny stwarzający niekorzystne warunki do żerowania śmietki, czy to w rzepaku, czy też w warzywach. Natomiast jeżeli chodzi o FosfoPower, jest to nasz najnowszy produkt, który na rynku jest od zeszłego roku i jest to preparat udostępniający fosfor, który w glebie jest zblokowany. Bakterie zawarte w preparacie poprawiają solubilizację fosforu, poprawiają jego przyswajalność dla roślin. Patryk, dziękuję bardzo za rozmowę. Myślę, że tutaj z powodzeniem dalej będziecie stosować nasze rozwiązania biologiczne. Jak sam mówisz, bardzo fajnie się sprawdzają na, na różnych polach, w różnych uprawach, bo tak jak wspominałeś też, no te pola są różne, tak? Jest mozaika, różne warunki glebowe, dlatego nie są to najprostsze warunki.
Tak, dokładnie.
Natomiast tutaj preparaty pokazują, że w tych różnych i łatwiejszych, i trudniejszych warunkach glebowych doskonale bakterie dają sobie radę i, i, i swoje określone zadanie wykonują. Także dziękuję Ci bardzo za rozmowę. No i co, życzę udanego sezonu.